Myślę, że żeby to wytłumaczyć zdrowej osobie, to najlepiej byłoby to porównać do muszelki. Jak byliśmy dziećmi, to przykładaliśmy sobie muszelkę do ucha, takie duże muszle z nadmorza, bo fajnie szumiało i wszystko inne się przytłumiało. Ja słyszę coś takiego. Słyszę szum, który sprawia, że wszystkie inne dźwięki są trochę mniej intensywne i jest mi trudniej zrozumieć mowę. I ten szum czasami przeradza się w pisk, a czasem jest to i szum, i pisk, a czasami tylko pisk. I czasami on też tak faluje. To znaczy jest niżej, jest wyżej, zmienia cały czas swoje natężenie.
Ja mogę powiedzieć, że to jest typowy szum. Sz, sz, takie coś jest. Nie ma in, nie mam innych, tylko typowy szum.
Szumy samo w sobie jako nazwa, szumy uszne, to jest jako określenie medyczne. Natomiast ja e, dzisiaj rozróżniam w, około sześciu dźwięków. Na przykład przejazd y, pociągu, niektóre na przykład, tak jak już mówiłem wcześniej, ten e, gotujący się czajnik z wodą.
Pisk, taki dźwięk, który jest ciężko w tonacji dźwięków wziąć i doprecyzować. Nie jest to ani taki bardzo głośny dźwięk, jak piszczą drzwi. Jest to raczej taki dźwięk, jak wydaje włączony odkurzacz.